Nieważne, nieważne. Maciek Szubartowski na prawo do Dominika Karasia. Dominik Karaś odegra, chyba wydaje się, Krzysiek Ciuśniak to przejmie, tak jest.
I no,
Maciek Szubartowski obraca się. Ma po lewej stronie Krzysiek Ciuśniak, Krzysiek Ciuśniak, czy zagra, czy będzie indywidualnie Krzysiek Ciuśniak i musi być gol, tak!
o ile się nie mylę, ale
Musi! Nie wiem, bo powiem szczerze, nie patrzyłem na tabelę. Najważniejsze, żebyśmy to dowieźli, żebyśmy jeszcze spokojnie podwyższyli. No a później w ćwierćfinale zobaczymy, na kogo tam trafimy. Marcin Kluza pojawił się na boisko. Do Maćka Szubartowskiego, Maciek Szubartowski, Krzysiek Ciuśniak, a troszeczkę, tak, troszeczkę sobie mu piłka odskoczyła, ale powalczy do końca jeszcze Kuba Siepraski, Kuba...
jego
Marcin Kluza z daleka, ale odbijają obrońcy.
ale ładnie, ładnie.
Ponownie Marcin Kluza. Bardzo ładnie z wodem, z dużego palca pięknie, bardzo ładnie Łukowi.
Ponownie
Rozgrywają teraz, chyba swojego zawodnika trafi Marcina Kluzę, tak jest do niego zagranie.
wydaje się
Marcin przyspieszył akcję do Pawła Cholewickiego, ten ma brata Krzyśka i bramka.
Marcin
Marcin Kluza przejmuje. Nie straćmy. Krzysiek Ciuśniak. I co teraz robi? Brawo, jest pięknie, brawo, bardzo ładnie. Atakować mocno. Teraz przejmuje Maciek Szubartowski do Pawła Cholewickiego. Paweł Cholewicki, poprzeczka i chyba piłka w drugiej drużynie Nalfu też po 7, mniej więcej pół minuty po połowie czasu jest zmiana bramkarza.
podobnie jak w
Fajnie to jest wszystko wygląda. Krzysiek Szala do Dominika Karasia. Karaś do Maćka Szubartowskiego. Maciek Szubartowski do Dominika. Musi być 3-0. Nie!
w tym meczu
Ajej! Po prostu jesteśmy piłkarsko lepsi. I potwierdźmy to najlepiej jeszcze jedną, drugą bramką. No teraz bardzo ładny most będzie wybijał piłkę.
z drużyny Łukowi będzie
O, tutaj no ładnie, ładnie to rozegrali, nie dużo brakło i Krzysiek Szala no chciał strzelać.
Siepracki.
Chyba do Krzyśka Ciuśniaka i po długim rogu, nie, po długim słupku nie, ale teraz Marcin 3-0 musi być, tak jest, brawo!
Jakiś
Brawo! Problemów Krzysiek Ciuśniak do Marcina Kluzy, Marcin Kluza odegra Krzysiek, nie, jednak do Kuby Sieprackiego, Kuba Siepracki do Ciuśniaka i gol samobójczy. Krzysiek Szala od razu krzyknął.
brawo.
Także nawet pewnie słyszeliście, Paweł Cholewicki sam na sam, Paweł Cholewicki, Paweł i będzie 5-0, tak, będzie 5-0. W międzyczasie mamy zmianę, pojawia się Rafał Gruchała, Maciek Szubartowski i teraz przypuszczam, że pewnie każdy będzie chciał sobie bramkę strzelić, ale uwaga, uwaga, nie, było to niebezpieczne, jednak Krzysiek Szala uważajmy, zagrajmy na 0 z tyłu, bo to buduje.
W międzyczasie
O, teraz no, wydawało się z mojej perspektywy niebezpieczny strzał.
ale
Bardzo ładny wyrzut Krzyśka Szali, Dominik Karaś pokazuje, gdzie mu przejść. Maciek Szubartowski odeszczał, nie, do Pawła Cholewickiego. Paweł Cholewicki, Maciek Szubartowski i gol, ale 35 sekund do końca spotkania. Pewnie by chcieli strzelić honorową bramkę, tak, oddaje strzał. No, mocny, bardzo ładny strzał, ale Krzysiek Szala rzucił się w tą stronę, którą powinien.
ładny strzał.
Wysoki, daleki wyrzut do Dominika Karasia. Pięknie, pięknie, jest!